Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją ostatniego bestsellera Autoboyography napisanym przez duet Christina Lauren. Jest to moja pierwsza styczność z tym duetem autorskim i powiem szczerze, że jest fajnie, nie jest źle, dobrze mi się to czyta, bardzo podoba mi się styl. Oczywiście tłumaczenie też robi swoje, ale o co w ogóle tyle szumu? Naszym głównym bohaterem jest Tanner, który przeprowadził się w wieku nastoletnim z Kalifornii do Provo. Provo jest miasteczkiem bardzo, bardzo obleganym przez Mormonów. Generalnie zdecydowana większość społeczności w tym miasteczku jest społecznością mormońską po prostu. Tanner jest osobą biseksualną i w związku ze swoją przeprowadzką, w związku ze swoim wyjazdem musi z powrotem schować się do szafy, tym bardziej, że jego rodzice też na to nalegają. Jego rodzice są bardzo, nie tyle, że tolerancyjni, co no po prostu go wspierają we wszystkim i cały czas podkreślają, że jego tożsamość seksualna jest okej. Tylko że boją się o jedną rzecz, że zostanie on napiętnowany w nowym miejscu i po prostu nie będzie miał szansy na takie zwykłe, normalne życie, jakie mógł mieć w Kalifornii wcześniej, gdyby wyszedł z szafy. Tanner wraz ze swoją najlepszą przyjaciółką Odie, będę się posługiwać tutaj skrótem, zapisują się na zajęcia zwane seminarium. Są to zajęcia, które umożliwiają uczniom napisanie książki w jeden semestr. Komplikacją na tych zajęciach jest mentor, który pojawia się w szkole, który rok wcześniej właśnie napisał swoją książkę na tym seminarium, stał się sławny, wydawany i w ogóle przeżywa premierę swojej książki. Także został zatrudniony do tych zajęć, żeby pomóc nowemu pokoleniu pisarzy, można by powiedzieć. I z uwagi na to, że jest to romans, wiemy to z blurbu, wiemy to zewsząd, jest to romans, Sebastian staje się obiektem uczuć Tannera. To jest bardzo skomplikowana relacja, tak generalnie. I szczerze mówiąc, zostało to bardzo dobrze napisane. Tym bardziej, że ta książka nie przedstawia nam tylko i wyłącznie romansu, wątku romantycznego, przeżyć bohatera, chociaż głównie dostajemy przeżycie bohatera, bo jest pisana z pierwszej osoby, więc mamy bezpośredni wgląd do umysłu Tannera. Ale właśnie do tego opowiada nam o wielu problemach, o wielu trudnych tematach, takich jak właśnie na przykład odkrywanie swojej tożsamości seksualnej, czy właśnie życie w takiej ultra wierzącej rodzinie. Sebastian jest synem biskupa, więc mamy tutaj bardzo, bardzo mormońską rodzinę. No i w związku z tą religią, która tak właściwie akceptuje tylko i wyłącznie związki heteronormatywne, pojawia się naturalny konflikt. Ale to nie jest jedyny konflikt w tej książce. Mamy jeszcze jeden, właśnie związany z Tannerem i z Sebastianem. Tanner tak na dobrą sprawę przyjechał do Provo z ogromnym uprzedzeniem wobec Mormonów.
które zostało mu przekazane poniekąd przez matkę. Więc on też trochę walczy ze sobą, próbuje sobie racjonalizować swoje uczucia, próbuje im zaprzeczyć i tak dalej, w związku właśnie z tym, że Sebastian jest mormonem. Szczerze mówiąc, najgorsze w tej książce jest to, że ten strach wyautowania się, nawet przed najbliższymi przyjaciółmi, został w Tannerze spowodowany przez rodziców. Okej, oni są w porządku, są wspierający, są tolerancyjni i tak dalej, ale kładą mu do głowy coś, co tak naprawdę w praktyce jest zupełnie sprzeczne z ich słowami. Chciałabym sobie tutaj trochę wypunktować kilka rzeczy, bo generalnie książka jest dobra, jest naprawdę dobra, ale mam kilka zarzutów. Zanim do zarzutów, a tak właściwie to może pomiędzy zarzutami, fabuła. Fabuła jest typowo młodzieżówkowa, nawet bym powiedziała typowo obyczajowa. Wszystko dzieje się tak naprawdę wokół szkoły, wokół uczuć Tannera. I okej, momentami jest to przewidywalne, ale momentami ja nie byłam do końca pewna, jak ta historia się skończy, w którym momencie będzie jakiś plot twist. A o dziwo jest. Tylko problem polega na tym, że ten plot twist jest ultra toksyczny, bo relacja Tannera z jego obiektem uczuć jest toksyczna. Po prostu. I tak, z jednej strony, tak jak mówiłam, odkrywanie własnej tożsamości. Okej, tu mogą być zawahania, tu mogą być zaprzeczenia, tu może być walka wewnętrzna, ale z drugiej strony w działaniu tego bohatera trochę inaczej to wychodzi. Z jednej strony on daje Tannerowi nadzieję, daje mu zapewnienie, a z drugiej jednak no nie bardzo. I szczerze mówiąc, gdybym ja była w takiej sytuacji tak in real life, no to to nie potrwałoby długo. Same postacie są w porządku. Tanner jest bardzo charyzmatyczny moim zdaniem, no tym bardziej, że mamy wgląd w jego myśli, więc możemy go trochę bardziej poznać. Brakowało mi tutaj, nie wiem, jakiejś retrospekcji, jednej sceny, która ukazywałaby również jego zainteresowanie postaciami żeńskimi, bo owszem, mamy powiedziane, że on jest biseksualny, ale jest to powiedziane w myślach, w przemyśleniach, w opisie, ewentualnie tam były chyba dwie kwestie dialogowe, które mogłyby na to wskazywać i to jest tyle. Trochę brakuje mi takiej jednej sceny, która właśnie pokazałaby też tą drugą stronę medalu. Nie jest to jakiś wielki minus, nie przeszkadza to aż tak bardzo w lekturze, więc to tylko szczegół, tak na dobrą sprawę. Co do Sebastiana, bardzo mnie męczył, bardzo mnie denerwował momentami, więc reakcja została wywołana, czyli nie ma źle. Trochę o nim wiemy, z drugiej strony jakbym miała określić jego cechy charakteru, to byłaby to bardzo krótka lista, ale w porządku. Następną mamy Odie, czyli najlepszą przyjaciółkę Tannera i tutaj nie mam za wiele do powiedzenia. Wiemy o niej, że jest ambitna, wiemy, że się stara, wiemy, że jest najlepszą przyjaciółką Tannera.
Wiemy, że go wspiera i tak dalej, jak przyjaciele powinni i no to w sumie tyle, tak bezspoilerowo. Generalnie trudno mi dużo o niej powiedzieć. Jest chyba najsłabszą postacią właśnie z tej trójki, ale to, co się dzieje poza tą trójką, <laughs> to jest po prostu masakra. W takim sensie, że to jest bardzo dużo imion. Jest bardzo dużo imion, rówieśników, opisu rówieśników Tannera, czy osób ze społeczności Sebastiana i to nic nie wnosi. Nie poznajemy tych postaci, nie mamy z nimi większej styczności, nie licząc lekcji, jakichś warsztatów, jakichś wycieczek, gdzie tak naprawdę nawet nie nawiązuje się jakiś większy dialog między nimi. I trochę szkoda, no to są po prostu rzucone imiona i opisy i to tyle. Ja szczerze mówiąc to nawet nie pamiętam żadnej z nich, <laughs> oprócz właśnie tej głównej trójki, którą tutaj mamy. Także no tak pół na pół, jeżeli chodzi o same postacie, wszystkie postacie w tej książce. Nie podobała mi się jedna konkretna scena i pewnie jeżeli czytaliście już autobiografię, będziecie wiedzieć, o którą scenę chodzi. Tak tylko ogólnie przypomnę, że to jest scena między właśnie Adi i Tannerem w wątpliwym stanie <laughs> emocjonalnym, można to tak nazwać. Więcej nie powiem, ale bardzo mi się to nie podobało. Zostało to przedstawione trochę krzywdząco, tak na dobrą sprawę. I uważam, że można było to obejść. Niekoniecznie, że ta scena jest ultra zbędna, bo później są do niej nawiązania, jest o niej wspominane i tak dalej, i tak dalej, ale można było to obejść, zrobić to inaczej. Wrzucić tutaj coś innego, co nie byłoby właśnie takim trochę trigger warningiem. Trochę żałuję, że to pisanie książki właśnie, te warsztaty seminaryjne nie zostały wrzucone tak szczegółowo do tej treści. Z jednej strony okej, czaję, jesteśmy w głowie Tannera i jak on przepadł, to przepadł. Nie ma innej treści w jego głowie. Okej. Z drugiej strony, skoro pisze i jest wspominane, że pisze tę książkę, pisze ją na te warsztaty, to chciałabym trochę wiedzieć, w jaki sposób ją pisze. Wiemy, że w emocjach, wiemy, że opisuje sprawy, które go dotyczą po prostu, ale brakuje mi tutaj takich technicznych zagadnień, ale to też szczegół, to jakby pisanie tej książki tak na dobrą sprawę schodzi na drugi plan, czy nawet na trzeci w pewnym momencie, więc podsumowując, podobało mi się, dałabym jej 8 na 10. Mam nadzieję, że będę ją pamiętać, ale to się okaże w podsumowaniu rocznym. Fajna książka. Z jednej strony pomyślcie sobie, taka lekka do przeczytania na raz i spoko. Z drugiej porusza właśnie dużo ważnych tematów, porusza dużo konfliktów wewnętrznych, nad którymi warto się zastanowić, które mają naprawdę wielkie znaczenie dla części z nas. I Moim zdaniem w porządku było to tutaj wszystko przedstawione. Także to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli o czymś zapomniałam, to przepraszam, ale to jest druga wersja tego nagrania, bo przy pierwszym mój telefon stwierdził, że aktualizacja, wyłączam wideo. <laughs> Także fajnie. W każdym razie dajcie znać, czy czytaliście już autoboyografię, czy Wam się podobało, czy nie, czy zgadzacie się ze mną, czy nie, bo tak też może być. Jakie są Wasze odczucia? A my widzimy się następnym razem. Pa!